Radio Kraków.
Panie senatorze, Sejm przyjął wczoraj ustawę antysmogową. Jeśli podpisze ją prezydent Andrzej Duda, no to czego będzie pan oczekiwał od naszych samorządowców? Za co się powinni wziąć w pierwszej kolejności?
Przede wszystkim chcę powiedzieć, że się bardzo cieszę z tego, że Sejm przyjął te poprawki, które zostały przedłożone przez Senat. One nie mają większej wartości merytorycznej, one tak naprawdę porządkują tę ustawę od strony legislacyjnej. W związku z tym podstawowe zapisy tej ustawy, dające szansę na to, aby zmniejszyć zanieczyszczenie powietrza, są w mocy. I teraz tylko oczekiwanie na podpis prezydenta. Prezydenta, który wywodzi się z PiSu, w związku z tym będzie miał nie lada dylemat, bo przecież PiS tę ustawę blokował. Mam nadzieję, że Andrzej Duda jednak zachowa się zgodnie z interesem publicznym i będzie dążył do tego, żeby zmniejszyć narażenie naszego życia na rozmaite choroby wynikające z zanieczyszczenia powietrza i tę ustawę podpisze, a potem tylko vacatio legis, czyli ta ustawa szybko wejdzie w życie.
Co powinni zrobić samorządowcy? Od razu wprowadzać ograniczenia tutaj w Krakowie, choćby w Krakowie, dla tych pieców najgorszej jakości?
No, ta ustawa daje y, dwa ważne instrumenty. Jeden samorządowcom, drugi z kolei y, obywatelom, mieszkańcom Krakowa. Po pierwsze, y, samorządy, zwłaszcza sejmik, mają większe możliwości manewru, to znaczy mają możliwość określania y, parametrów tak zwanych kotłów, <laughs> czyli palenisk, y, czyli y, określania, jakie powinny być standardy, które będą, które, które powinny spełniać te paleniska. I tutaj elastyczność w zależności od regionu jest dopuszczalna. To dla Krakowa jest istotne ze względu na bardzo wysokie zanieczyszczenia powietrza w Krakowie, właśnie niską emisją, co sprawia, że jak podają statystyki, przeciętny krakowianin żyje o około dwa lata krócej, aniżeli wielu innych, aniżeli inni mieszkańcy, mieszkańcy innych regionów w Polsce. Po drugie, ta ustawa daje do, dostęp do dodatkowych źródeł finansowania tego przeniesienia się z tradycyjnych sposobów ogrzewania na nowoczesne. Daje dostęp do funduszy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Daje także szansę na uruchomienie regionalnego programu operacyjnego, więc zwiększa pulę pieniędzy dostępnych na tę ważną zmianę.
Wnioskuję z tych słów, panie senatorze, że, że Małopolski Sejmik powinien się decydować szybko na to, na wprowadzanie takich norm i korzystać z tych pieniędzy, także unijnych, w zamianie tych palenisk na, na ekologiczne, ale
Dokładnie tak, powinien działać szybko w interesie publicznym i jak najszybciej uruchomić te fundusze, które są dostępne.